Cześć, widzowie, w dzisiejszym odcinku będziemy budować nasz własny, nie wiem, jak to nazwać, nasze nie wiem, jak to nazwać, studio z filmami, tak, to jest to. No to buduję, to dzień dobry, człowieku. To zrobić, to mi dawać pieniądze, to dobrze.
Lights, camera, action.
No, dawaj mi te pieniądze. Chcę cię brutalnie okraść.
Lights, camera, action.
O, dziękuję.
Lights, camera, action.
No. Kurde.
Lights, camera, action.
Wadel.
Lights, camera, action.
Łe, jesteśmy za biedni.
Lights, camera, action.
Czego? Dobra, jednak nie jesteśmy za biedni.
Lights, camera, action.
Jednak mnie jeszcze stać. Tak, ulepszę już ludzi.
Lights, camera, action.
O kurde. To aż tak dużo.
Lights, camera, action.
Nie będę przepłacać.
Lights, camera, action.
Dobra. O, stół. Jestem za biedny.
Lights, camera, action.
O, blue screen.
Lights, camera, action.
Następny blue screen. 200.
Lights, action.
200! Okej.
Lights, camera, action.
Co robi?
Lights, camera, action.
O kurde, kamera. Ui. Kamera.
Lights, camera, action.
Filmy. Stół.
Lights, camera, action.
Łe. O, no.
Lights, camera, action.
Lukę. Co za emocjonalna bitwa.
Lights, camera, action. Lights, camera, action.
Kamera tego pracownika. Dzień dobry.
Lights, camera, action.
Brian. Brian, mam nadzieję, że będziesz wykonywać swoją pracę dobrze.
Lights, camera, action.
Ja tutaj będę siedzieć. Czekam na pieniądze.
Lights, camera.
Chyba nie będę czekać na pieniądze.
Lights, camera.
Dobra. Już. 600. 600. Co tutaj będzie się dziać? Ciu. Ciu. Śmiech ciu. Nie rzucaj popcornem. Ciu. Okej, tu jest fajny. Dobra. Światło. Jeszcze jedno. I w końcu mamy ściany. Jej. Tylko że jestem zbyt biedny. Dobra, teraz już nie jestem biedny. Dobra, jednak jestem. Nic nowego.
Czekam na dużo pieniążków. Nie, jeszcze nie ma pieniążków. O. To już są... Co? 500 zł? 500 tych... Aha. Ale przy okazji mam rurę. Mam więcej rur. Czyli mam rurę. To jeszcze nie byle jaką starą rurę.
Action.
Uj. Światło sufitowe. No. Rób się. Okej. Uj. O, tutaj jeszcze rurki.
Lights, camera, action.
Okej. Dobra, chyba to już ukończyłem.
Camera, action.
Nie, jednak nie ukończyłem. Nie, to był korytarz. A co korytarz? Te pieniądze przeznaczę
Lights, camera,
na danie.
lights.
Dlaczego ja naciskam zły guzik? Dobra. Bip, bap, bup. Bub, bip, bup. Okej, jestem Money Talks. Wow, później się z tym trendem jakiś miesiąc. O, Sigma. Jaki miesiąc? Więcej niż miesiąc. Bo w czerwcu. Tak, nie. A, nie chcę mi się myśleć. Ile to kosztuje? 2500. Wolę przeznaczyć te pieniądze na coś bardziej przydatnego, jak sprzedanie moich pracowników do dark webu. No. Ścieżka. Dlaczego ta ścieżka jest taka droga? What the hell? Tam nikt nie biega. No. Słup. Słup jest taki drogi. Da, muszę ich trochę więcej posprzedawać, bo mi dają zbyt mało pieniążków.
Ile pieniążków. Dlaczego ten kamera Jacob jest taki biedny? A tak. Uj. Szybko prędkość. Uj. Dwa. 3000. Sigma. Ja wolę ich sprzedać. Ja wolę sprzedać moich ludzi. Jestem bardzo bogaty. Ponieważ ich bardzo dużo sprzedam. Okej. Lowo tyle powinno wystarczyć. 7 minut. Kurde, tu będziemy mieć robić jakichś dziwnych ludzi. Duże drzewo. Pracownik. Dobra. Kupię tego darmozjada. Ten darmozjad. Dobra. Mamy to. Nie kupuję go. Wolę kupić światło. I więcej świateł. Tak, więcej świateł to jest to, czego potrzebuję w życiu. Więcej światło. Nie, to jest ekran. Prawie jak światło. O, trawa. Trawa! Co tu robi trawa? Ech. Tak, muszę tak. Dobra. Kurde. Dobra. Kupuję tego. Lekką załogę Kyla. Kyle. Co ty robisz? Kyle. Nie, nie, jestem biedny. Nie kupuję piwo. Okay.
Lights, camera, action.
I kurde, Avatar Man.
Lights, camera, action.
Avatar Man. Dlaczego on ma taką światło?
Lights, camera, action.
What the hell?
Lights, camera, action.
What the hell? Oh my god. Oh, yeah.
Dziwne. Okej. Okay. Zestaw trzeci. Nigdy wolę sprzedawać ludzi. O. No. Działaj. No. O, to jest jeszcze jeden jakiś człowiek. To też go kupię. Okej. Okay. Dobra. Jest. Tu 10 tysięcy. To jest chwilowo zbyt dużo na mój budżet. Okej, dobra. Jednak nie. Po co mi ten dziwny most? Most! Za 7 tysięcy! Ja tutaj zaraz padnę na zawał. Ile muszę wydać pieniążków? Dlaczego to jest takie drogie? Dobra. To tutaj będzie się dziać. Duża kamera. Pracownik 13. To pewnie będzie nieszczęśliwy ten taki pechowy pracownik. Dlatego lepiej pójdę kupić więcej zielonych ekranów. Uj, jej, jej. Światło. Albo to. O, ekran. Dobra. Duża kamera. Okej. Światło. No, działa światło. Okej. Uj, uj, uj! Kamień. O kurde, jaki kamień. Jego sprzedaję. Ja do tego kupię. Co on robi tak wysoko? Dlaczego mogę trochę posprzedawać, żeby mi dawał więcej pieniędzy? Daj mi więcej pieniędzy. Ile to kosztuje? Też 12 kupuję. O kurde. Paul. Paul. Pal. Dlaczego taki biedny?
No. Człowiek kamera Markus, dlaczego on nie ma koszulki? Dlaczego każdy człowiek kamera
Lights, camera, action.
nie ma koszulki?
Lights, camera, action.
Dlaczego? Albo że to jest niewidzialna koszulka.
Lights, camera, action.
To może. Ale nie wierzę w te jego dziwne rzeczy.
Lights, camera, action.
Okej. Spiderman. Spiderman. Spiderman.
Action.
Kurde, Spiderman.
Lights, camera.
Spiderman. No. Trzeba ich troszeczkę posprzedawać. Bo już ich jest tutaj za dużo. Dobra. Dobra. Otto. Jest Otto.
Lights.
Dobra. Oni się tutaj biją.
Lights, camera, act.
Teraz pora kupić więcej. O kurde, jestem Money Folks. Money Folks. Pora kupić następny zestaw. Kurde, jakie to jest dziwne. Dobra, może mi się uda zrobić jeszcze ten. O, nie, nie. Uuu, moje sety. Dobra, żartowałem, jeszcze żyję. A to bardzo szkoda. Wentylator Henry. Ty nie jesteś wentylatorem, jesteś człowiekiem. A człowieki są człowiekami. Tak naprawdę są fanami, a fan to jest wentylator. To jest mikrofon. Mimo jego mózg wygląda jak mikrofon. Bardziej to jak telefon. <laughs> Dłoń. O kurde, palma. Uuu. Piękna palma. Następną dłoń, dobra, kupuję. Kupuję następną dłoń. Okej, trzeba ich troszkę sprzedawać. Wentylator Henry. O, ten mikrofon też. On, dlaczego ten wentylator też... No, jaki wentylator? Mikrofon. Dlaczego? Dlaczego mikrofon nie ma koszulki? Jak to tak prowadzić do pracy bez koszulki? Ty też nie masz koszulki!
Lights, camera, action.
Jak? Dobra.
Lights, camera, action.
Okej. Uj, jestem prędkością.
Lights, camera, action.
Miał się kupić.
Lights, camera, action.
No. O, kupił się. Jej. Skrzynia skarbów.
Lights, camera, action.
Nie uda mi się. Kamera i następna dłoń.
Lights, camera, action.
O tak. Kurde.
Lights, camera, action.
Uuu, dlaczego to musi być takie drogie?
Lights, camera, action.
O, to jest tańsze. Można powiedzieć, że jest tańsze. Ja bym nie powiedział, że jest tańsze. <laughs> No. Jack.
Lights, camera,
Jak? Jak Sparrow.
lights, camera, action.
Uznajmy, że tego tam nie było. Okej.
Lights, camera, action.
Okay. Potrzeba ich troszkę posprzedawywać.
Lights, camera, action.
Money. Uuu, ile?
Lights, camera,
Uuu. Uuu. Bardzo dużo pieniążków.
lights, camera, lights,
Dobra.
lights, camera, action.
Pirat. Ten pirat. Ten pirat mają takie jak się biją.
Lights, camera, action.
Dobra. Gdzie to są jacyś ludzie? Tu są jacyś ludzie. Uuu. Ile? Ile? Uuu. No to jest niezła drożyzna. Sprzedać tego pirata. Uuu. Bardzo dużo pieniążków. O kurde, to jest jeszcze więcej pieniążków. O. Kupujemy. Do kamera. <laughs> Ja dopiero teraz zauważyłem, że jestem jakimś Jezusem, ponieważ chodzę po wodzie. Chodzę po wodzie. I nie mam z tym żadnego problemu. Ja teraz to zauważyłem. I tak naprawdę powinienem to zauważyć troszkę wcześniej. A nie zauważyłem.
Dobra. Troszkę drogie. Okej. No. Kurde, dlaczego nie mogę tutaj wejść? Tylko chciałem tutaj wejść. Co?
Lights, camera, action.
To? Dobra. Chodzimy do tych ludzi.
Lights, camera, action.
Okej.
Lights, camera, action.
Okay.
Lights, camera, action.
Ui. Okej.
Lights, camera, action.
Rybak. Będę mieć dużo rybek. Dobra. Też mam jeszcze tutaj więcej kupić. Bo wygląda, jakbym nie musiał więcej kupić.
Action.
A tak, tutaj jest jeszcze guzik.
Lights, camera.
Dobra, i myślę, że na zestawie szóstym już przestaniemy. No więc przypomnę wam po raz pierwszy. Zasubskrybujcie i zalajkujcie to. Bo inaczej rzucę na was bombę atomową. Nie żartuję. I także chciałbym was przeprosić za to, że nie nagrywałem od 3 miesięcy. Ostatni film był 19 kwietnia. No więc no, chcę was przeprosić za to, że nie nagrywałem. I w sumie na tym będzie koniec.